Witajcie, to ja ZajebiaszczyKolekcjoner trzynaście Bartosz. I dzisiaj inny odcinek, dzisiaj nie będzie konkursu. Dzisiaj otworzymy Bravo Sport, jak tutaj widać w tle. Jest tutaj piszczek, jedna saszetka. No to co? Otwieramy. Konkursy wszystkie nadal trwają. Tu gazeta Bravo Sport. A w środku powinien być gdzieś. O, jest. Jest tutaj plakat ze wszystkimi kartami z Champions League. Takich już tutaj widać mam. To Bravo Sport odkładamy na bok. No i teraz to, co jest najważniejsze. Jeszcze tylko prawie, bo to. O. Czyli Łukasz Piszczek. dziewięćdziesiąt siedem obrony, dziewięćdziesiąt jeden punktów rozgrywającego, siedemdziesiąt pięć ataku. Siemka sobie damy na podstawkę. To dzisiejszy nasz główny bohater. To co? Otwieramy. Dobra, postaram się tak otworzyć. Pokazać wam tak otworzyć, żeby nie popsuć saszetki. Nie chcę wyjść coś. No i już popsułem tą saszetkę. To tutaj mamy Semih Kaya Galatasaray, Lazar Markowicz, Bastian Schweinsteiger, nie mam go. I One to Watch, Hakan Çalhanoğlu, nie mam go. Aymen Abendur i F C Barcelona, Godło, no nie mam, to dobrze. Postawimy sobie jeszcze kolejnego bohatera i jeszcze Barcelonę. No, konkursy nadal trwają. Kto nie widział jeszcze tych konkursów, to niech zaglądnie filmiki, zobaczy. No, Bravo Sport nie jest takie dobre, no ale jak na razie nic lepszego nie wygrałem w Bravo Sporcie. No.
No nie wiem, może jeszcze jeden Bravo Sport otworzę. No ale to na razie tyle. Cześć.